On this cold December day, we are on our
W kalendarzu, słuchajcie, Lookfantastic znalazłam Blush Glow Duo. Jest to duo marki Natasha Denona. Już jest bardzo delikatny, rozświetlacz także. Samo opakowanie myślę, że jest takie dosyć na wypasie i od razu Wam powiem tak, z tego jestem bardzo zadowolona. W kalendarzu Sephory Ultra Glow Serum z witaminami C i E. Wydaje się, że jest to produkt pełnowymiarowy marki Sephora o pojemności 30 ml. Szczerze mówiąc nie wiem, albo będę używać, albo pójdzie do oddania, ponieważ no ja mam dosyć dużo tej pielęgnacji, którą też testuję, więc no zobaczymy. No i otwieramy też kalendarz z czwartej strony. I kochani, 1 grudnia znalazłam książkę Gabrieli Gargaś, Zostań moim aniołem. Ja jestem ogromną fanką zarówno tych powieści czwartej strony, szczególnie tych powieści świątecznych, ale i tych okładek. One zawsze no, jakoś sprawiają mi ogromną radość i wprowadzają mnie w pewnego rodzaju klimat, tak jest i tym razem. Czasami o szczęściu decydują drobiazgi. Pocałunek skradziony pod jemiołą, kubek gorącej herbaty w mroźny wieczór, dłoń troskliwie poprawiająca zawiązany w pośpiechu szalik. Marietta zapomniała, jak wiele znaczą drobne gesty, znużona rutyną w związku coraz częściej ucieka do świata małych dzieł sztuki. Pewnego dnia próg jej sklepu z rękodziełem przekracza anioł. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym vlogmasie, 1 grudnia. Dzisiaj Was zapraszam na ogromny, ogromny haul świąteczny. Pokażę Wam, co kupiłam, jak będzie przystrojone mieszkanie, które będziecie, mam nadzieję, oglądały w kolejnych filmach. Jeżeli kogoś interesuje, skąd jest mój t-shirt, to jest on właśnie z Sinsaya. I chciałabym zacząć może od tego, że Wam pokażę, tutaj za mną stoją dwa plakaty oprawione w ramki. Tych plakatów mam więcej i ja powiem Wam, korzystam z tych świątecznych wzorów ze strony Magdy, My Pink Plum. Tak. Tam są darmowe plakaty do pobrania, możemy je samodzielnie wydrukować. Ja akurat zawsze je drukuję gdzieś, tak żeby były wydrukowane na innym papierze. Tu akurat mam pada, pada śnieg, mam gwiazdkę z nieba. Tak jak mówię, tych plakatów mam więcej, bo jeszcze stoją w małym pokoju, w przedpokoju. Także też je będziecie mogły zaobserwować. Za mną świeca z aparu o zapachu czekolady. To kochani, lecimy. Może zacznijmy od przepięknej rzeczy, jaką kupiłam w Home and You. Jest to taki gigantyczny pojemnik w kształcie Mikołaja. Możemy go zarówno traktować jako taką gigafigurkę, albo faktycznie jako pojemnik do przechowywania, nie wiem, ciasteczek w kuchni. Kiedy go kupowałam, no to już jedyna forma zakupu to były zakupy przez internet. On ma tutaj zdejmowaną głowę, także w ten sposób to się prezentuje. Tu gdzieś powinna być cena 119 zł w cenie regularnej. I co śmieszne, na nim była taka naklejka, nie uszkodź mnie, jestem pojemnikiem.
A niestety mój pojemnik przyszedł na dzień dobry, tutaj cały ten kawałek odpadł. Ja go przykleiłam na silikon, bo akurat nie miałam żadnego kleju w domu. Ale powiem Wam, że ktoś głową tego Mikołaja konkretnie musiał w coś walić, ponieważ on i tutaj jest potryszczony i tu również idzie taka szrama, takie pęknięcie. Natomiast stwierdziłam, że nie będę go odsyłać, nie będę go reklamować, bo bardzo mi się spodobał, a to i tak jest z tyłu. Natomiast ustalmy sobie szczerze, należałoby to reklamować. No niemniej jednak Boże, bo ten film będzie trwał wieki. Uważam, że Mikołaj jest przepiękny, jest to naprawdę piękna dekoracja. Kupiłam też skarpetki świąteczne, ale tego nie przynosiłam. Kupiłam w Home & You, w Sinsayu, ale tutaj mam pod ręką także kapciochy z Sinsaya, one były tanie, kosztowały chyba 29 zł. I to jest rozmiar 38 na 39 i od razu mówię, że to jest takie małe, bo ja mam 38, a one są na mnie na styk. I tutaj mają taki, wiecie, taką blokadę pięty, przez co, więc jeżeli macie 39, to raczej polecam kupić większe. A nie powiedziałam, postaram się Wam wszystkie o zgrozo te produkty podlinkować, więc linków szukajcie w opisie. Tak wyglądają kapciochy. Nie jest to jakaś najwyższa jakość, ale są śliczne i bardzo mi się podobają. W Home & You kubek z ciastkiem, tutaj ciastek tak, tu ciastek tak. 25 zł regularna cena, to jest taki kubek ceramiczny. I dalej, tutaj mam, słuchajcie, takiego brzydkiego łosia, łosie z Homli, ponieważ mój pokój będzie przyozdobiony jako jedyny tak naprawdę kolorystycznie. Będzie to kolor różowy i kolor złoty i właśnie w związku z tym zdecydowałam się na takiego grubaska za 3 dychy w regularnej cenie. Mam też coś, co przeraża mojego męża, to także do tego pokoju. To jest taki aniołek. Co ciekawe, te produkty, przez to, że to jest jakaś marka Eloy, jakoś tak, możecie również kupić w Rossmannie. Także część rzeczy, które kupiłam w Homli czy w Home & You, jest normalnie dostępna w Rossmannie. Między innymi właśnie ten specyficzny aniołek. Aniołek kosztował 4 dychy. Mamy również też coś, co mój mąż się już totalnie załamał, a więc konika na biegunach. To jest także Homla, 20 zł. Tutaj mamy napis Merry Christmas. Tak mi w tym roku trochę odwaliło, najdelikatniej mówiąc. Poszewka. Poszewka również do mojego pokoju. Homla, ona jest taka beżowa. Widać na niej włókna ze złotymi ciapkami. Z Homli także zestaw ścierek, ścierka z ciastkami oraz taka, która zdecydowanie będzie lepszą ścierką do faktycznego wycierania naczyń, bo taka z fakturą i ta widać, że będzie, wiecie, wchłaniała wodę, a ta to nie wiadomo. 19,99 taki zestaw. Z Sinsaya kupiłam również koc. Koc za 20 zł, 19,99 dokładnie, to jest 160 na 130. Jeszcze jak widzicie, go nie rozwijałam, tam był dosyć duży wybór tych kocy. Nie zdecydowałabym się kupić koc droższy, bo byłoby mi szkoda kasy.
Natomiast stwierdziłam, że ten będzie gdzieś tam stanowił bardziej ozdobę. No i oczywiście można się nim przykryć, wiecie, to jest taki cieniutki kocyk, taki mocno byle jaki, pewnie po praniach albo się skurczy, albo coś się z nim stanie. Ale uważam, że będzie fajnym takim akcentem, a dwie dychy byłam w stanie wybecelować na ten kocyk. Tutaj mam dla odmiany z Home and You choineczkę. Jest to choineczka, którą już Wam kiedyś pokazywałam w vlogu. Choineczka świecąca, tutaj wkładamy 3 baterie z takimi kryształkami. To także, jak przystało na Home and You, kosztowało za dużo w regularnej, bo 69. Tak to wygląda. Ja mam, słuchajcie, z zeszłego roku albo sprzed 2 lat, już nie pamiętam, taką gwiazdkę. I jedyne co zauważyłam, to zobaczcie, ona zżółkła. Sądzę, że ona była równie biała jak ta choineczka i po prostu zżółkła. No ale tego trudno, nie można tego za bardzo, i te kryształki zżółkły, ale nie bardzo można to wyszorować, bo tutaj mamy lampeczki, więc by się po prostu ten produkt zniszczył. Z Home and You taka gałązka i ona jest obsypana jakimś takim sztucznym śniegiem i brokatem z szyszeczkami. Wygląda to naprawdę, powiem Wam, że nie wygląda to kiczowato. Wygląda to naprawdę ładnie. No jedyny minus jest właśnie taki, że się z tego sypie. Dalej mam taką szkatułkę. Nie wiem zupełnie na co mi ona, ale nie mogłam się oprzeć. Szkatułka jest Sinsaya, były też inne wzory. Kosztowała 15,99. Pościel z Homli. Czatowałam na te pościele świąteczne. Powiem Wam, że wybór też był moim zdaniem ograniczony, szczególnie w wymiarach 2 na 2,20. W końcu kupiłam taką właśnie z Homli, ona jest biało-czerwono-szara i jest to taki motyw, bo na tym mi też zależało, zimowy. Ona oczywiście nazywa się świąteczna, ale motyw jest tak de facto zimowy, bo również jakby w styczniu może taka pościel leżeć. I słuchajcie, to jest właśnie duża kołdra, 2 na 2,20, poduszki 70 na 80 i ta pościel kosztowała 100 zł. Oczywiście wyprodukowane w Chinach, nie? No to jest oczywiste, 100% poliester, niam niam. Mam też przepięknego łosia z Home and You za 4 dychy. On będzie idealnie korespondował z moim złotym królikiem, który tam stoi, także z takim błyszczącym. O, już widzę, że tutaj, słuchajcie, ten łoś z kolei jest zadrapany i nie wiem, czy ja go zadrapałam, czy on już był zadrapany. No niestety, takie są uroki kupowania przez internet pewnych rzeczy. Ale bardzo mi się on podoba i on będzie bardzo ładnie wyglądał. No i nie jest to taki motyw typowo świąteczny, moim zdaniem, tylko taki bardziej zimowy. Mam również samochodzik, a więc bombeczkę z Home and You, to kupił mi mój mąż, to już jest przydługa historia. I z niej obetniemy ten zawieszak i ona będzie robiła po prostu nam dekorację. Przeurocza, kiczowata bombeczka, ale jak jesteśmy przy kiczowatych bombeczkach, to muszę Wam pokazać bombeczkę, która tak bardzo Wam się spodobała w jednym z vlogów, kiedy ją pokazywałam, a więc kurczak. Kurczak z Home and You.
Jest ona przepięknie kiczowata, jest po prostu prześwietna. Ten kurczak jest w brokacie, on ma wszystko, on jest w jakimś ubranku, ma neonowy zielony ogon, no wygląda to przekozacko. Jest to na pewno oryginalna bombka i ona również będzie wisiała u nas na choince. Tutaj mam dwie świece, także z Home and You, złota ze srebrną gwiazdką i jetem i czerwona ze złotą gwiazdką i jetem. Jetami właściwie. I skąd wiem, że statki z Chin ewidentnie w tym roku nie przypłynęły? Ponieważ rok w rok w Home and You są takie świeczki Mikołaja. One się czasem różnią, co kilka lat wzorem, natomiast one zawsze są w ofercie, naprawdę od kiedy ja pamiętam. W tym roku ich nie było, były tylko choineczki, więc kupiłam choineczki. To są takie tea lighty, które kosztują, wiecie, 29 zł, więc płacimy jak za złoto. Pewnie koszt produkcji to jest złotówka, znając życie. No cóż, takie już uroki. Mam też coś, co jest naprawdę bardzo ładne i jest to z Homli. Mamy takiego drewnianego łosia. Powiem Wam, naprawdę fajnie wygląda. Fajnie, tak właśnie skandynawsko, dosyć oryginalnie. Ja go chyba planuję postawić u nas na kominku w dużym pokoju. Moja choinka tutaj w małym pokoju, którą zobaczycie, mam nadzieję już w kolejnym vlogmasie, nawet na pewno, będzie stała tu i będzie ona na takim wysokim pieńku. Generalnie nie planowałam na nią kupować ozdób, ona będzie opleciona takimi lampkami, no właśnie takimi na druciku. Już wiem, że oplątywanie tymi lampkami nie należy do najprostszych rzeczy, ale stwierdziłam, że kupię też takie różowe bombeczki, żeby gdzieś, gdzieniegdzie powiesić. I to są takie plasticzane gąbeczki, boże, bombeczki z Homli za 14,99. Kupiłam też to i powiem Wam, to będzie wyglądało przekozacko, to kosztuje 3 dychy z Homli i to są takie kryształki akrylowe. I właśnie te kryształki akrylowe mają to do siebie, że one same w sobie wyglądają, no dziadowsko, jak to kryształek, ale jak one są podświetlone przez lampki, to one się przepięknie mienią, przepięknie odbijają światło. I takie duże opakowanie, kilka myślę, że zawieszę tutaj u siebie, a kilka pójdzie na naszą dużą choinkę, na której są tylko takie bombki zdobione, ale to właśnie będzie moim zdaniem pięknie odbijało i światło lampek, i z tych bombek. Do salonu, do dużego pokoju taki lampion z Home and You. On był oczywiście drogi, 89 zł, ponieważ w dużym pokoju kolorem choinka będzie wielokolorowa, jak zawsze, taka klasyczna, polska. Natomiast dodatki w dużym pokoju będą czerwono, złoto, srebrne. No i właśnie w tym lampionie stanie jakaś, nie wiem, świeca, może tutaj coś jeszcze powciskam, tak żeby z tego stworzyć bardziej świąteczny element. Po prostu chciałam wymienić ten turkusowy, który w tym momencie mam. A tutaj mam akurat poszewki z zeszłego roku, ale wiecie co, w tym roku w Home and You są albo identyczne, albo prawie identyczne. I one nieprawda, one nie są z zeszłego roku, one są jeszcze starsze. I ja je, słuchajcie, prałam i z nimi się nic naprawdę nie dzieje. One kosztują oczywiście znowu miliony monet, ale bardzo Wam je polecam. One są takie mięciutkie, O, tak one wyglądają. Tutaj mają te dżeciki, te dżeciki co więcej nie odpadają. Tutaj mam również dwie wycieraczki, <laughs> kto bogatemu zabroni. Czarna w srebrne gwiazdki, są takie wycieraczki chyba kokosowe, tak to się mówi. I ta będzie leżała w przedpokoju w środku domu, że jak będzie plucha i tak dalej, to żeby wejść na tą wycieraczkę, a nie upaćkać całej podłogi. A ta będzie leżała przed drzwiami, a więc taki łoś, renifer. To je kupiłam w Home and You i powiem Wam, jedyny minus takich wycieraczek, nie wiem czy pamiętacie, w zeszłym roku miałam taką szarą z tymi białymi łosiami, no i te białe łosie od razu się zrobiły czarne, więc to było w ogóle bez sensu. Jedyny ich minus jest taki, że te kokosowe wycieraczki, zakładam, że one są kokosowe, szybko się później sypią i je jest trudno, że tak powiem, na kolejny rok przechowywać. No ale oczywiście taki jest plan. Ręczniczki z Home and You to są ręczniczki kuchenne. Ja je zamierzam akurat powiesić w łazience do wycierania rąk. Biały łoś, podobnego mam właśnie z zeszłego roku. I taki zielony w ten, w gwiazdeczki. I tutaj czerwony łoś. Tutaj poszewka również do mojego pokoju, taka o dosyć oryginalnym kolorze, mięciutka z białymi wytłaczanymi gwiazdkami. Bardzo ładnie wyglądała, ona jest z Home and You. Tutaj ręczniczek do naszej łazienki, także z Home and You, czarny z napisem złotym Merry Christmas. I to są, powiem Wam, te ręczniczki są z jakby sekcji łazienka i one kosztują 39 zł i one są stosunkowo duże. Tutaj mam poszewkę do sypialni na łóżko.
Zbyszko, tu kurier.
No to zajmiesz się tym, czy ja mam iść?
Dobra, zajmę się.
Poszewka do sypialni, bardzo ładna, powiem Wam. Zielona z złotymi tutaj, widzicie, takimi tymi i ten łoś jest ala skórzany. Śliczna jest ta poszewka, naprawdę na żywo robi dużo większe wrażenie jak w internecie i ona jest z Home and You, oczywiście kosztowała w regularnej 50 zł. Dalej mamy H&M, dwie klasyczne czerwone poszewki, zwykłe, po prostu płócienne, one są tanie, już teraz nie pamiętam po ile, to jest 50 na 50. I pomiędzy nimi będzie leżała taka oto z tego samego materiału biała w łośki. I to będzie w tym ostatnim pokoju. My go teraz nazywamy małym pokojem, no bo mówić na niego dziecinnym, nie mając dziecka, to trochę creepy brzmi. Więc nazywam go po prostu małym pokojem i one będą leżały właśnie w małym pokoju. Do przedpokoju wzięłam taką. Też moim zdaniem jest bardzo fajna. To też jest H&M, też 50 na 50. I tutaj jeszcze do dużego pokoju mam taką ze złotą nitką z gwiazdką. Również bardzo ładnie ona wygląda. I białą ze srebrną gwiazdką z pomponikami. Kupiłam również takie szklane, się okazało, podstawki ze srebrną gwiazdką z Home and You. Bez sensu, że one są szklane. Moim zdaniem to grozi śmiercią lub kalectwem. No ale dobrze, są szklane podkładki pod, wiecie co, Pod szklanki. Dlaczego nie jestem zadowolona, że są szklane? Ponieważ wystarczy pewnie mocniej w to puknąć. Nie daj Boże to, czy jak spadnie, nie daj Boże to się, wiecie, rozkruszy, czy jak ktoś przychodzi z dzieckiem. No nie do końca mi to odpowiada, a jakoś nie wiem, nie wydedukowałam ze strony, że one są szklane, ale mój mąż też ma talent, więc no nie wiem, co z nimi zrobię. I ostatnie rzeczy, prócz właśnie miliona lampek i takich pierdół, to są z tych rzeczy, które teraz mam, to są dwa przeurocze magnesiki, taki jelonek z home&you wysadzany kamykami i zielona choineczka też z takimi kamyczkami. To i nie zgadniecie. Zgadniecie, ile to kosztowało. Naprawdę możecie iść grać w totka. 15 zł. A to jest, kochani, moja choineczka. Nie wiem, być może pamiętacie, jak ją pokazywałam Wam we vlogu. To jest taka ciekawa historia. Ja ją dodałam do koszyka we wrześniu. Kosztowała wtedy 70 zł. Kupiłam w październiku za 80. A teraz ona kosztuje już 140. I za tyle nomen omen kupiłam ją mojej mamie, bo się w niej zakochała, jak ją zobaczyła. I takich choinek jest bardzo dużo, czy to stacjonarnie, czy to w internecie. Natomiast powiem Wam, że one nie wszystkie jakby trzymają kształt choinki. Czasem wyglądają naprawdę moim zdaniem <clears throat> no nieładnie. I ta charakteryzuje się tym, że bardzo właśnie trzyma ten kształt. Widzicie, jest naprawdę dobrze wykonana. Ona już oczywiście była w tym śniegu i miała te szyszeczki. I kolejna ozdoba to jest akurat prezent od rodziców. Taki ceramiczny skrzat. On był z Pepco, kosztuje 3 dychy. No i jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie znacie przygody związane z naszym giga krasnalem, giga skrzatem. Ja go nazwałam Nordic. Mój mąż <laughs> Nordica nie akceptuje i ma taką zabawę, że mi go umieszcza w różnych zakątkach domu. Teraz jak widzicie, Nordic został przez niego schowany za monsterę, natomiast zaraz Wam go pokażę w całej okazałości. To jest skrzat z Jyska, on kosztuje 85 zł, teraz jest cały czas na niego promocja, można go kupić zarówno przez internet, jak i stacjonarnie, ale też widziałam, że dokładnie te same skrzaty śmigają po Allegro i on może być albo taki niziutki, albo może być pomiędzy tym wzrostem, a tym. I wtedy, słuchajcie, on jest no naprawdę wysoki. Dla mnie jest przepiękny, ja jestem absolutnie w nim zakochana. Kochani, i kończę ten film. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się oglądało ten pierwszy vlogmas u mnie na kanale. Vlogmasy będą pojawiały się co 2 dni, więc niejako odchodzimy od konwencji wtorek, czwartek, niedziela na rzecz po prostu filmów co 2 dni. Pamiętajcie proszę również o subskrypcji, o zostawieniu komentarza oraz o łapce w górę. Ponieważ grudzień to czas zarówno świąt, jak i prezentów, to pozwólcie, że i ja mam dla Was prezent i chciałabym Wam podarować właśnie tą oto książkę Gabrieli Gargaś Zostań moim aniołem. Aby wygrać tą książkę, należy, tak jak w zeszłym roku, przypomnę, że oczywiście rozdanie jest tylko i wyłącznie dla subskrybentów i też nie ukrywam, że liczy się w jakimś stopniu aktywność, ale żeby właśnie zdobyć tą książkę, należy zacząć komentarz od słów. To nie oznacza, że tylko te słowa mają być napisane w komentarzu. Zacznijcie proszę komentarz od nie tyle co od słów, co od historii tym razem może. Co sprawia, że czujecie święta? Co jest tym elementem, że wprawiacie się jakby w nastrój świąteczny? Wiecie, tym takim bodźcem, który mówi tak, to już wkrótce. Oczywiście ten bodziec może równie dobrze nastąpić, wiecie, w listopadzie albo 1 właśnie grudnia, ale co jest tym takim elementem? A w dalszej części komentarza możecie się odnieść do tego filmu. Dzięki serdeczne, do zobaczenia za 2 dni. Całuję Was bardzo mocno.